11 tom, 24 marca 1914. Kto żyje w woli Jezusa, staje się dla Niego Jego drugim człowieczeństwem, staje się narządem Jego Bożej woli. Trwając w swoim zwyczajowym stanie, skarżyłem się Jezusowi, że jeszcze nie przyszedł. A kiedy przyszedł, powiedział do mnie: córko moja, moja wola kryje w sobie moje człowieczeństwo. To dlatego, mówiąc ci o mojej woli, czasami ukrywam przed tobą moje człowieczeństwo. Czujesz się otoczona światłem, słyszysz mój głos i mnie nie widzisz, ponieważ moja wola wchłania w ciebie moje człowieczeństwo, które ma swoje ograniczenia. Moja wola zaś jest wieczna i bez ograniczeń. To też, kiedy moje człowieczeństwo przebywało na ziemi, nie objęło wszystkich miejsc, wszystkich czasów, ani wszystkich okoliczności. Tam, gdzie ono nie dotarło, nadrobiła i dotarła moja nieskończona wola. Kiedy więc znajduję dusze, które całkowicie żyją moją wolą, zastępują one moje człowieczeństwo, czasy, miejsca, okoliczności, a nawet cierpienie, ponieważ ja posługuję się nimi tak, jak posługiwałem się moim człowieczeństwem, gdyż żyje w nich moja wola. Czym było moje człowieczeństwo, jeśli nie narządem mojej woli? Tacy są ci, którzy czynią moją wolę. Fiat.